Follow your dreams, no matter what. It's time for you to shine. Follow your dreams.
Hello!
To znowu my z odsłoną naszego kanału. Dziś
Dzisiaj mamy co? Wingo <laughs>
Winko, Super 7.
i kopalnia diamentów.
Super 7 można wygrać od 2 do 77 777 zł. W kopalni diamentów możemy wygrać od 2 zł do 75 tysięcy, a w wino możemy wygrać. A co my tu możemy wygrać? Możemy...
Główna wygrana jest 33 tysiące.
No to pięknie. Od czego zaczynamy? Od kopalni diamentów?
Tak.
Lecimy od kopalni diamentów. Szukamy diamentu. Szukamy diamentu. Czy któraś z naszych zdrapek będzie miała diament? Mamy koronę, różę, złoto, pierścionek, perłę, worek z forsą, monety i zegarek.
Nie ma diamentu.
Diamentów nie ma. Zdrapka przegrana.
Numer 2. 7.
Siódemki szukamy. Mamy czwórkę, piątkę, szóstkę, trójkę, dwójkę.
Siódemkę. <laughs> Jakby pasowało.
Jest czarna siódemka.
Proszę, widzisz? A czarna to?
Czarna to przypisaną do niej kwotę wygrywamy.
No złoto, no dobra, no. Obstawiam 2 złote, ale zdrap już, nie?
Nie, na sam koniec.
No dobra, niech ci będzie.
Bo jeszcze chcę zobaczyć dwie gry w winko.
Bingo.
Zaczynamy od pola start. Lecimy. N42, W14, N38,
To musimy utworzyć linię, nie?
tak, I22, W4, G57,
I jak zobaczymy stop, to już, wtedy już gra już jest przegrana.
O66, O72, N43,
I jeszcze nam brakuje 40 i było.
O71, O65, G52, G55 i 26.
I stop. No czyli to już ta strona jest przegrana. Nie ma żadnej linii, jak widzicie.
Zobaczymy, co jest w kolejnej. O72, W11, N33,
Też taka ciekawa, nie? Zdrapka.
no, O69, G51, M, nie, W5, <laughs> W5, N40, nie, no, N42, dobra, przepraszam,
W. Nie ma. Tak, 42. 3.
W3, I16, W12, G46, G56, G47 I25, N45.
I stop. I nie ma nic. Ale jeszcze jest bonus.
I zobaczymy, co przynosi nam bonus. Jeżeli jest napis Winko, ko mamy i mamy w bonusie wingo.
Bingo.
Wygrywamy, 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 ale zaczynamy od siódemeczki.
Siódemeczki. Obstawiam 2 złote, bo coś by mogło być, ale zaskoczenie jest, ale jest.
Mamy dwójkę. A jaki jest bonusik w winko?
I teraz bingo. 3 złote.
3 złote.
Proszę bardzo, 5 złotych.
Na zdrapki wydaliśmy 7, wygraliśmy 5, 2 do tyłu. Fajnie się bawimy. Zapraszamy do nas. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, serdecznie zapraszamy. Zostawiajcie lajki, subskrybujcie. Do następnego razu.
Pa!
Pa!